Z pozdrowieniami dla wszystkich tych, którzy tak zaczynali rok szkolny. Najpierw się zbiera wszystkie ziemniaki i to zawsze było, no okej, jeszcze spoko. Ale później na podwórze się zjeżdżało i z przyczepy robiło się segregację jeszcze tych ziemniaków, czyli sadzenioki do świń, do parowania, takie te najmniejsze, no i te takie średnie i większe do człowieka. No i zawsze ta segregacja na tym podwórzu, jak już się zjechało, to było najgorsze. A najfajniejsze było palenie łętów i pieczone ziemniaki z tego.
Wykopki 2023! <laughs> Ziemniaczki. A tu są pieski.
Co, pić się chce? To, ty. Pić się chce, tak? Języka wiesz?
Najlepszy moment, czyli koniec. Zamykam oczy i widzę ziemniaki. Masakra. <laughs> Musiałam zajść do cienia. <laughs> Nienia, nienia. <laughs> Ale wykopki o takiej godzinie, bo trochę się przeciągnęło, bo mieliśmy bardzo od rana ruszyć, ale coś tam nawalił ciągnik, no i się przedłużyło do 10, a teraz już dochodzi pierwsza i tak, no takie złe godziny w tym słońcu, więc ja musiałam niestety już zejść, ale tak połowę mniej więcej zrobiliśmy. Także ziemniaki na zimę mam, no bo jakby dla atrakcji tego nie robiłam, tylko wiadomiks też z korzyści, że będę miała smaczne ziemniaczki, jajka od sąsiadki, paczka od sąsiadki, ziemniaki od sąsiadki, <laughs> wszystko od sąsiadki. I tym sposobem mam co jeść. <laughs> Dobrze, także takie to są odwiedziny u sąsiadów właśnie, wykopki. Ale w międzyczasie też byłam na święcie śliwki. Pierwsze co do gruczniaka, to jest dobre świadectwo na to, że o 10 rano nasi Rodacy nie piją jednak. <laughs>
Jeszcze raz, kochani, witamy Was serdecznie w ogrodzie piwnym Gruczniaka, na naszym stoisku. Witam Was Piotr, witam Was Marcin, witam Was ja oczywiście, Szymon i Paweł.
Czyli mamy tak, jak zwykle, gruczniak nocą, gruczniak malinowy nowość, mój ulubiony gruczniak pomarańczowy, no i na specjalna edycja strzelecka śliwka, na właśnie Dzień Śliwki w Strzelcach Dolnych. Mój faworyt od wczoraj, bo posmakowałam i jest naprawdę pyszota. A tutaj mamy zadowolonych klientów, prawda? Tak? Tak, bardzo zadowoleni.
Przychodzimy i odwiedzamy tutaj pana, bo jego piwo tutaj na całym Obysiu jest najlepsze.
Aha. A jesteście stąd tutaj z okolic, czy? Tak?
Powidlarze.
A? I smakuje. Jakie pan pije piwko?
Ja piję gruczniaka jasnego.
Jasne, pełne?
Tak, też. Też.
Jasne, pełne. No tak, wiadomo. <laughs> Dziękuję bardzo. O ile w Grucznie na festiwalu było naprawdę tak gorąco, że w zasadzie ciężko było wytrzymać i frekwencja była bardzo mała, ze względu właśnie na pogodę, bo to już od tych upałów to lepszy byłby deszcz tak naprawdę. Tak tutaj naprawdę jest przyjemnie. Dobrze, idziemy pooglądać pierdoły. No nie pierdoły, tylko muszę znaleźć śliwkę. Muszę zlokalizować śliwkę. Muszę zadzwonić do mojej kuzynki, bo ponoć jej koleżanka stoi tutaj ze śliwkami. Halo!
Co tam?
<laughs> No co tam, wiesz co, no szukam tej twojej koleżanki, powiedz. A masz jakąś nazwę tej od tych śliwek, tej koleżanki? Czy...
Mazur oni się nazywają.
Mazur?
No.
Ej, no to przecież ja w tamtym roku u nich chyba kupowałam też.
Ja?
Nawet jest nagrane na tym, na YouTubie, tak mi się kojarzy.
Ja?
No dobra, jak znajdę, to dam ci znać.
Aha, aha. No to chyba są, chyba nic się nie stało, nie?
No.
No, no.
Dobra.
Dobra, to daj znać. No, no pa.
Dobra, pa. Aha, znalazłam. Jest i stoisko. I faktycznie ja w tamtym roku byłam u tych państwa i właśnie u nich całkiem przez przypadek kupowałam śliwki. Pewnie jest jeszcze w miarę wcześnie i jeszcze się nie rozstawili. Albo skończyły im się wczoraj śliwki. Też jest taka możliwość. Wiem, że może niektórych tutaj zdenerwuję, ale bardzo się cieszę, że idzie jesień i chłodniejsze dni. No i właśnie odnośnie tych wszystkich jarmarków i tych wystawców, no to wiadomo, że oni się powielają na wszystkich tych jarmarkach, już tak jak się pokręciłam, no to oni się powtarzają po prostu, w sensie, że jeżdżą po całej Polsce, gdzieś tutaj po regionie, wystawiają się. Fajne to są produkty wartościowe i myślę, że warto się zaopatrywać na takich jarmarkach. Nie wiem w sumie, jak to jest cenowo, czy one są jakoś tam wywindowane na przykład na te jarmarki, a normalnie można kupić trochę taniej. Nie mam pojęcia w sumie, bo tak jak nie mogłam niestety zlokalizować tutaj pana Zdzisława i jego stoiska. Nachodziłam się, a no nie mogłam znaleźć.
No to wiem, że jego ceny jakby bezpośrednio u niego, tak samo na takim jarmarku, czy to w Toruniu, czy w Bydgoszczy, czy właśnie gdzieś tutaj się wystawia, są zawsze takie same, więc myślę, że reszta wystawców też tak uczciwie podchodzi do sprawy. To w kwestii jedzenia, a w kwestii jakichś tam wyrobów, to powiem wam, że jakoś nie za specjalnie coś mnie tam zachwyciło. A już trochę pojeździłam w ostatnim czasie na tych jarmarkach i nie ma czegoś takiego, żeby było takie wow. Fajne weekendowe urozmaicenie, można się gdzieś ruszyć, coś pooglądać, coś dobrego zjeść, posmakować, jakieś rękodzieło sobie zakupić. No i jeszcze chciałam powiedzieć, tak porównać w sumie te dwa wydarzenia gdzieś tam w Grucznie. Gruczno jest przecież tak bardzo blisko mnie i powinnam bardziej to reklamować, ale szczerze powiem z ręką na sercu, że bardziej mi się podoba tutaj w Strzelcach. Jest o wiele fajniej, jest o wiele więcej wystawców, jest przyjemniej to zorganizowane i wystawcy sami też się wypowiadają, że o wiele bardziej lubią tutaj. I w sumie się nie dziwię. Trochę antyreklama Gruczna, no ale trzeba być szczerym. I moje odczucia właśnie też takie są. Dobra, idę kupić te drzewka. <laughs> A tutaj właśnie wczoraj zakupiłam dwie węgierki i myślę, że u tego pana, z któremu się dobrze z oczu patrzy, dzisiaj zakupię kolejne. I dzisiaj pewnie też pójdzie śliwka, pewnie jakaś gruszka. Za chwilę do pana wrócę z pomocą i będziemy wybierać drzewka. Mam gruszkę, mam brzoskwinię i mam wiśnie. O, takie oto moje zakupy. A tutaj jest Ela. Pozdrawiam. Państwo Gruczniak. <laughs> Nie, państwo górscy, przepraszam. No tak, a się przyjęło, nie? Mama Gruczniaków.
Tego, tutaj tego.
Tak, tak. Wczoraj byłam na szarych kluchach u widzów mojego kanału. <laughs> No i dzisiaj znowu przyszłam, bo szare kluchy to jest coś, co ja po prostu uwielbiam. Przysmaki ze wsi. Takich mam sąsiadów. Samych fajnych sąsiadów mam. To jest naprawdę niebywałe. Że też ja na to nie wpadłam, że można mnie ponagrywać. Twoje w kolejce trzeba odstać, nie? Nie ma, zmiłuj się.
Co będzie dla pani?
Kluski szare poproszę.
Coś jeszcze?
Wszystko? Dziękuję. Kluski, tak? Mhm. Super, dziękuję bardzo. O, super. Dzięki. <laughs> Jemy. Możemy iść. <laughs> Pyszota. Zamuliłam z premierą odcinka o 12:00. <laughs> I weszłam teraz na czat. No i się tłumaczę gęsto, dlaczego nie mam je na premierze. <laughs> Ale jestem z jedną z widzek z kanału, nie? No. Wybaczacie, nie? A jak, no. No właśnie się pytacie, czy gruczniak się leje. Łoleje się leje. Spotkałam kolejną sąsiadkę, tutaj moją okoliczną.
Bardzo miło pani.
I to jest taka zielarka, tak?
O, zielarka.
Nie, zainteresowałam się. Idziemy, bo za dużo gadają tam w tle. Idziemy stąd.
Kosmetyczka.
Chodź, Kasiu.
Byłem w powietrzu z piwem. Halo!
Co się mówi?
A masz jakieś nagranie?
Mam wszystko.
A? To później mi dasz. <laughs> Idziemy z Kasią do jej stanowisko. I dostałam od Kasi taki oto napój. Co to jest w ogóle?
To jest ziołolada. Jesteśmy trochę specjalistami w tej dziedzinie warzenia, parzenia i macerowania ziół. I robimy sezonowe napitki. Właśnie korzystasz z melisowo, miętowo, żurawkowo, jeżówkowo, mirabelkowego.
Uuu, ale to jest dobre, pyszne. Dobra, zaraz poopowiadasz, co tam u ciebie na stoisku jest.
Co teraz, jak my tu przyjdziemy?
Ja nie wiem, ty mnie prowadziłaś. No nie, no poopowiadaj o swoim stanowisku.
Od nas.
Słuchamy cię, co tutaj masz?
Moje stanowisko jest bardzo ziołowe, nasze stanowisko, Makowe Lato. Głównym takim rdzeniem naszego ziołowego zakątka to są herbaty, czyli mieszanki ziół, kwiatów, owoców w słoiczkach, które traktujemy jak herbatki, czyli takie napary ziołowe. Mamy też kącik kosmetyczny. Tu są robione różne mazidełka, maści, takie regenerujące skórę, albo też takie traktować się należy prozdrowotnie, czyli na przykład oleje z dziurawca, maści tutaj z żywokostu na bóle stawowe, hydrolaty, czyli takie destylaty kwiatowe z kwiatów albo z roślin zielnych, prozdrowotne, kosmetyczne, do twarzy, do włosów.
Aha. Moje pytanie, sama zbierasz zioła?
My je uprawiamy. Tak, większość, naprawdę już 90% to już u nas rośnie, no.
Uprawiacie je? Aha. No tak.
Sobie taki ogród zrobiliśmy pół hektara i one sobie tam są wprowadzane, zapraszane i rosną.
Łe, no to już tak.
No.
W sumie za tydzień będzie pomysł na odcinek już, że to się nie uda, bo oranżeria
Będzie, nie, dla nas, ja się cieszę,
Tak.
powstanie.
wreszcie po iluś latach, tak, zamówiłam taką altanę oszkloną i będzie można tam jesienią posiedzieć i zrobić jakieś zajęcia.
Chyba się uda.
Czyli jakieś warsztaty, szkolenia, coś takiego, takie?
Robimy warsztaty, są krótsze, dłuższe, robimy na tych warsztatach maści, robimy mieszanki ziołowe, robimy kadzidła, kiszonki teraz w Strzelcach będziemy robić na warsztatach.
I ty to prowadzisz?
Mhm. Co miesiąc mamy gdzieś warsztaty.
Mhm. Super.
I teraz będą właśnie ostatnie we wrześniu tutaj, ale nie w dolnych, tylko górnych Strzelcach. No.
Mhm, mhm.
Będziemy kisić, będziemy robić mydło.
Brzmi bardzo ciekawie.
Takie kiszonki mydło, rozumiesz? Takie dalekie sprawy, nie?
No, no, kiszonki mydło, nie. Spoko.
Tak, tak.
Gdzie najbardziej jesteście aktywni? Chodzi mi o social media.
Wiesz co, jest Instagram, jest Facebook, tak trochę mniej, bo tam wiadomo, Facebook to tak sobie jest i go, no, ale Instagram, Makowe Lato, Makowe Lato.
Mhm. Czyli Instagram. I co szukać? Makowe lato.
No, to nie jest tylko dla seniorów, to jest dla mieszkańców, którzy są zainteresowani taką aktywacją, aktywizacją w trakcie maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień.
Mhm. Tak. Tak, tak, no.
No i super.
Dobrze, fajnie, okej. Bardzo miło było.
Dziękuję bardzo.
Znalazłam stoisko pana Zdzisława. Jest pani Kasia. Jak tam ruch?
No, na razie czekamy na klientów, ale wczoraj był super ruch, także udało się, wszystko sprzedane było praktycznie z ciasta, także króweczki dzisiaj dojechały, czekają na klientów.
Dziękuję bardzo. <laughs> Gdzieś tam dalej jest jeszcze pani Basia i co roku możecie tutaj ich na pewno odwiedzić. Dostałam cynk i są śliwki. Jest nadzieja. Idziemy po śliwki. <laughs> Walka o śliwki normalnie. O, są i śliwki. 6 zł kilogram. Haha. Teraz mogę z tego festiwalu odejść w spokoju. Mam śliwkę, oddam się w robienie powideł. Tor. A tor. O! Nie chce mi się już. Nie chce mi się.
Dużo swobody. Już nawet dziesięciolatkowie wychodzili sami z domu, robili zakupy czy załatwiali inne drobne sprawy na mieście. Nie dochodziło do niebezpiecznych sytuacji.
Ale jestem czarna.
Festiwal śliwki uważam za udany. Żegnamy się z Gruczniakami. Piotruś, pomachaj chociaż.
Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.
No, dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękujemy za obecność na Śliwce i zapraszamy do Gruczna do nas. Cześć!
Tak, już jesteśmy w tym punkcie, jakim jesteśmy, to znowu na sam koniec, na freestylu podpowiadam na drugą część pytań, które pozadawaliście mi w ostatnim odcinku. Tamten odcinek, jak widzieliście, wyszedł mega długi, więc no, podzieliłam sobie to na dwie części. Teraz odpowiem jeszcze na kilka pytań. Klaudia Samolewicz pyta, czy masz jakieś lęki, boisz się czegoś, jeśli chodzi o prowadzenie kanału na YouTubie? Myślę, że jak każdy normalny człowiek i twórca, który uzewnętrznia się ze swoją twórczością w internecie i wystawia się na wizerunek i ocenę publiczną, czyli boję się świrów. <laughs> Nieuniknione, ludzi niezrównoważonych nie uniknie się, oni są wśród nas. Nie będę się tutaj jakby rozwodzić, czy miałam już z tym styczność, czy miałam jakieś nieprzyjemności. Nie chcę poruszać takich tematów na kanale, bo to jątrzy kolejne jakieś dyskusje, jątrzy jakieś niepotrzebne zachowania. Lepiej po prostu takich rzeczy i tematów zwyczajnie unikać. Plany remontowe są, jeżeli tak, to jakie? Na ten moment no powielę cały czas to samo, czyli w tym roku uważam, że i tak bardzo dużo zrobiłam, jak na to, co w sumie zakładałam, czyli nic nie zakładałam. Niesamowicie potoczył się ten rok. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, że udało mi się tu zamieszkać, że udało mi się przystosować tą część domu do tego, żeby wygodnie i w dobrych warunkach zamieszkać. I to jest na razie koniec. A co przyniosą kolejne jakieś tam, nie wiem, lata? No po prostu czas pokaże. Czy dostajesz zaproszenia do telewizji, na przykład śniadaniowej? Coś tam było. Moim marzeniem jest, byś dodawała dłuższe filmy. No to było <laughs> marzenie. Spełniłam twoje marzenie w ostatnim odcinku. <laughs> Ja jeszcze bym chciała nawiązać, bo cały czas dużo się przewijało tych takich pytań, czy ja czegoś żałuję. Tak jakbyście naprawdę chcieli usłyszeć, że ja żałuję tego, że kupiłam ten dom. Myślę, że to się wiąże z tym, że możecie mieć takie przeświadczenie, że Że przez ten dom moje życie się tak zmieniło, że przez ten dom może doświadczyłam tego wypadku, że nie wiem, że się zapracowałam, że za dużo stresu przeszłam i tak dalej. Na pewno taki dom i takie wyzwanie w życiu to jest ogromna weryfikacja relacji, znajomych, przyjaźni. I miałam taką odwagę pójść w tym życiu swoją drogą, postawić na swoje. Ktoś powie po trupach. Myślę, że nie, że to nie jest po trupach i całe życie mocno się poświęcałam, całe życie mocno szłam za drugą osobą, całe życie mocno wspierałam tą drugą osobę i zwyczajnie w świecie raz chciałam tego, co ja bym chciała. A że zostałam sama w tym chceniu, no to o czymś to mówi. Ale jestem teraz szczęśliwa i jestem spokojna. Jestem może sama, ale nie samotna. Nie mam sztucznie przyklejonego uśmiechu na twarzy. Nie zadowalam wszystkich naokoło, żeby oni byli szczęśliwi i ja wtedy czerpię może jakąś tam satysfakcję z tego, że ktoś jest dzięki mnie szczęśliwy. Tylko ja sama jestem w tym momencie szczęśliwa i myślę, że to jest bardzo istotne. Oczywiście, że nie po trupach, bo jakby nie możemy myśleć tylko i wyłącznie o swoim szczęściu w życiu, ale czasami przychodzi taki moment w życiu, że troszeczkę chcemy postawić na swoje, troszeczkę chcemy postawić na swoje i jeżeli jest taki moment w tym naszym życiu, że zostajemy sami, no to znaczy, że tak miało być. Po prostu tak miało być.